Serwus, dzisiaj recenzja kolejnego zestawu z serii LEGO Duplo. Będzie to pływający pociąg ze zwierzątkami. Ja jestem Łukasz, a to jest kanał Brick O'Clock. Serdecznie zapraszam na odcinek. Startujemy! Zbliża się Dzień Dziecka, sezon urlopowo-ogródkowy w pełni, piękna pogoda za oknem, więc postanowiłem nagrać dla Was recenzję kolejnego zestawu z serii Zabawa do kąpieli. Wyszły z tej serii dopiero trzy zestawy. Jest to Lego Duplo, czyli dla najmłodszych, powyżej 18 miesięcy. I są to trzy zestawy, które służą właśnie do zabawy w wodzie. Mamy pływającą wyspę ze zwierzątkami, którą recenzowałem jakiś czas temu, możecie to zobaczyć tutaj. Jest zestaw pływająca czerwona panda, który jest takim zestawem z jedną minifigurką, czy minifigurką stworzoną oczywiście z Duplo. A ja dla Was wybrałem dzisiaj trzeci zestaw z tej serii. Jest to pływający pociąg ze zwierzątkami. No, pociągu tutaj nie ma, ale otrzymujemy trzy różne zwierzątka i każde z nich ma swój taki pontonik do pływania. Mamy tutaj kaczuszkę, niedźwiedzia polarnego oraz hipopotama. Poza tymi trzema zwierzątkami, które każdy stworzony jest z dwóch klocków, otrzymujemy jeszcze trzy wyspy w różnych kolorach. Oczywiście możemy potem mieszać, rozkładać te wyspy. Oraz to, co widzimy na opakowaniu z przodu, mamy tutaj taką chmurkę, którą napełniamy wodą i możemy robić z niej taki deszczyk. I takie wiaderko. Takie wiaderko dostaliśmy również do zestawu właśnie pływającej wyspy ze zwierzątkami. Natomiast w tym pływającym pociągu możemy te trzy wysepki, te mini wysepki, nazwijmy to pontoniki, połączyć razem, no i po prostu ciągnąć po wodzie i tak zwany się robi z tego pociąg, nazwany przez twórców. Możemy to również połączyć z tą kolejną jedną wysepką z tych dwóch innych zestawów i maksymalnie możemy mieć 5 różnych zwierzątek, które razem płyną w takim pociągu. Ale do rzeczy. No, tamten zestaw kosztował powyżej 100 zł. Mini, ta czerwona panda kosztuje katalogowo 40 zł i my dostajemy jedno zwierzątko. Tutaj katalogowo płacimy 79 zł, natomiast no, generalnie wszędzie ten zestaw jest około 60 zł. Więc za 60 zł otrzymujemy 3 zwierzątka, 3 pontoniki i 2 akcesoria, więc moim zdaniem to jest opłacalne. Czy to będzie się tak fajnie prezentowało jak ta wyspa? No zobaczymy na przebitkach, jak rozpakowujemy opakowanie. Natomiast zobaczmy, tutaj na opakowaniu mamy właśnie namalowane te trzy zwierzątka. Informację, że jest to zestaw łatwy do czyszczenia. Ta informacja, o której Wam mówiłem, że jest powyżej 18 miesiąca życia dla dzieci w takim wieku. Oraz nazwę zestawu oraz numer zestawu, czyli 10965. Oczywiście logo Lego Duplo, no i nazwę serii, czyli Bath Time Fun. Z tyłu widzimy praktycznie to samo, tylko na zdjęciu już jakby w akcji. Widzimy tutaj no, dziecko, które bawi się, no, załóżmy, że to jest ojciec. Mamy też tutaj zbliżenie na te trzy zwierzątka jakby poza.
No i to by było na tyle. No tu Lego Duplo ma to do siebie, że to jeszcze na spodzie opakowania mamy rozpisane wszystkie elementy, czyli to, co dostajemy w instrukcjach w normalnych zestawach, to mamy już na opakowaniu, więc od razu wiemy, co będzie w środku. Ja teraz zestaw rozpakuję. Zobaczymy, jak wyglądają te elementy, a potem tym razem sprawdzę, czy ten zestaw będzie się utrzymywał na wodzie i jak to będzie wyglądało. Więc zapraszam Was na unboxing, a potem na prezentację zestawu. I potem zastanowimy się, czy za 60 zł zestaw jest warty do kupienia i zabrania na działkę, wakacje i do kąpieli przede wszystkim. Moi drodzy, zestaw już mam tutaj na biurku, więc możemy go rozpakować. Jest tak z tak grubego kartonu i tak mocno poklejony, że będę go otwierał standardowo. Ok. Zobaczcie, co my tu mamy. O, słuchajcie. No tak. Jeden woreczek, wyspa. Czy dostajemy instrukcję? Ok. I tu mamy nasz kartonik, odłożymy. I zobaczcie. Mamy tutaj te kolorowe wyspy. Wyglądają one mega fajnie. Mamy woreczki z naszymi bohaterami. I instrukcję, która jest również plakatem. Bardzo cieniutki papier, ale bardzo cieniutki papier, jest prawie jak pergamin. Ale mamy tutaj, widzicie, wszystkie tu nasze zwierzątka, które są dostępne. Czyli czerwona panda, nasze trio oraz 4 zwierzątka, które są dostarczane z wyspą. Ok, czyli instrukcję mamy za sobą, może ją tutaj położę i po prostu stworzę te po kolei, te wszystkie zwierzątka. Czyli mamy tutaj jedną wyspę, która jest dla kaczuszki, taka czerwona. Zobaczcie. Tak. Druga, która jest dla naszego hipcia, żółta. No i ta jest taka niebiesko-morska dla naszego niedźwiedzia polarnego, misia polarnego, jak zwał, tak zwał. Ona ma takie fajne kolory, mogą się kojarzyć troszkę z taką, wiecie, lodową wysepką. Zobaczymy sobie teraz nasze zwierzątka. Zaczniemy może od tych dodatków. Tutaj mamy tą chmurkę, którą napełniamy wodą, nabieramy i mamy deszczyk. Potem Wam to pokażę, czy to działa. W ogóle sam jestem ciekawy. Tu mam po prostu takie wiaderko do zabawy, ono jest z bardzo twardego plastiku. To sprawia wrażenie po prostu niezniszczalnego. Kolor jego też bardzo mi się podoba, jest całkiem inny niż wszystkich innych klocków, więc prezentuje się całkiem fajnie. Może na pierwszy ogień zrobimy sobie naszą kaczuszkę.
O! Nasze klocki są zadrukowane z tego co widzę tylko z jednej strony. No co jest plusem, co jest minusem. Mogli troszkę jakiś tam, nie wiem, ogonek dorobić tej kaczuszce na przykład. No ale nie będziemy narzekać. Na przykład nasz misio ma całkiem fajne uszka, słuchajcie, fajnie to wygląda. I stawiamy go na jego lodowej wyspie. Cyk. I ostatni hipopotam z piłeczką. On też ma takie same uszka, w ogóle odlew jest taki sam, więc możemy założyć, że są tego samego rozmiaru. I tak. No i możemy je wszystkie przepiąć w tą stronę. Oczywiście to nie jest jakiś tam wymóg. No i łączymy je tymi zaczepami. I już na naszej wodzie mogą płynąć. Zaraz zobaczymy, czy uda się mi to Wam pokazać. Czy pływający pociąg ze zwierzątkami to najlepszy z tych trzech zestawów? Moim zdaniem nie. Najfajniejsza jest pływająca wyspa, bo jest właśnie ta duża wyspa, do której możemy schować klocki. No i te zwierzątka są stworzone z większej ilości elementów. Natomiast uważam, że pływający pociąg, który przed chwilą widzieliście, jest najlepszym zestawem, żeby zacząć w ogóle zbierać. Znaczy zbierać to może źle powiedziane, ale mamy tutaj zestaw, który składa się z trzech elementów. Kosztuje niewiele i możemy go kupić naszemu dzieciakowi, żeby sobie sprawdził, czy w ogóle, żebyśmy zobaczyli w ogóle, czy ten zestaw jest dla niego interesujący. Bo jeśli kupimy tą wyspę, no to zapłacimy ponad stówkę, a nie spodoba się, no i będzie leżało. A kupimy ten najtańszy zestaw, czyli tą jedną figurkę, no to tam się zbyt dużo w tej pandzie nie dzieje, więc wydaje mi się, że najlepiej właśnie zacząć od tego zestawu. Jeśli okaże się interesujący dla dziecka, no to wtedy dopiero zainwestować w te większe zestawy po prostu i rozbudować tą kolekcję. Znaczy uważam, że ten zestaw jest w ogóle fajny. Kolory są ekstra. Wykonanie jak to w Lego, no Najlepsze, wydaje mi się, że to jest w ogóle najlepsze wykonanie zabawek, jakie może być. No i mamy dużo możliwości oczywiście przebudowy tego, ja Wam tego nie pokazywałem, no to bo no wiadomo, że to już jest jakby kreatywność Wasza i Waszych dzieci. Natomiast wydaje mi się, że mamy idealny sezon właśnie na takie zestawy, kiedy dzieci są poza domem, bawią się właśnie na działce, czy to na wakacjach, czy to na plaży, no to te zestawy na pewno mogą fajnie urozmaicić. Możemy tam tworzyć jakieś tam historie, że no nie wiem, że plaża to biegun i tam mamy misia polarnego, wiecie, no dużo jest różnych rzeczy, które możemy tam sobie wymyśleć. Mamy kurczaczka, którego możemy się też nim pobawić na trawie, no to nie jest powiedziane, że to są zestawy przeznaczone tylko i wyłącznie do zabawy w wodzie, więc możemy je łączyć też z innymi zestawami z Lego Duplo, jeśli takowe mamy. No z jakąś tam farmą na przykład, no więc całkiem, całkiem fajnie. Za 59 zł, ja myślę, czy tam za nawet 70 zł, to nie ma się co zastanawiać. Zestaw moim zdaniem jest idealny jako prezent na Dzień Dziecka, zarówno jeśli chodzi o kwotę, jak i o jego możliwości. Jeśli Wy chcielibyście otrzymać ten zestaw, który przed chwilą recenzowałem, dokładnie ten egzemplarz, czyli rozpakowany, to szczegóły znajdziecie w opisie tego odcinka. Ja wybiorę osobę i po prostu, która zostawi najciekawszy komentarz i po prostu ten zestaw podaruję, bo mi on raczej potrzebny nie jest. Ja chciałem po prostu go Wam pokazać. Tymczasem dziękuję, że byliście ze mną w czasie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji kanału i dodania łapki w górę. Powiem tylko, że zbliżamy się już do 200 subskrypcji, co bardzo mnie cieszy i pomaga mi, oczywiście motywuje mnie do tworzenia następnych odcinków dla Was. Tymczasem żegnam się z Wami. Cześć!